Ciao! Marzysz o tym, aby poznać język słonecznej Italii, swobodnie się nim posługiwać podczas podróży lub pracy za granicą? Chcesz opanować dźwięczną włoską wymowę i poznać przydatne słownictwo i zwroty?
Aereo.
A może największym wyzwaniem w nauce tego języka jest dla Ciebie gramatyka? Mogę Ci z tym wszystkim pomóc. Jestem Karolina i od dziesięciu lat z pasją uczę języka włoskiego osoby w różnym wieku i z różnymi motywacjami. Swoją pasją chciałabym zarazić jak największą liczbę osób. Dlatego właśnie powstał ten kurs. Ma on formę angażujących lekcji wideo z moim komentarzem i naprawdę dużą liczbę różnorodnych ćwiczeń. Razem ze mną krok po kroku pokonasz wszelkie trudności związane z nauką języka włoskiego. Od alfabetu przez gramatykę po rozmowę o codziennych sytuacjach. Wszystko ułożyłam tak, aby nauka tego języka była dla Ciebie efektywna i przyjemna. W trakcie aż dwudziestu rozdziałów kursu poznasz słownictwo i zwroty między innymi z takich tematów jak zawody, zakupy, transport, cechy charakteru i wyglądu, rodzina, czynności codzienne, sport, moda i wiele więcej. Bez problemu poradzisz sobie podczas wizyty w sklepie, u lekarza czy w hotelu. Opowiesz o sobie, o swoich zainteresowaniach, o swojej pracy, opiszesz czyjś wygląd, udzielisz wskazówek i zrobisz zakupy. Po zakończeniu tego kursu w końcu przestaniesz bać mówić się w języku włoskim, a zaczniesz porozumiewać się w nim swobodnie z obcokrajowcami. To co? Gotowy rozpocząć swoją włoską przygodę i otworzyć się na nowe możliwości, jakie daje znajomość tego języka? Jeśli tak, to do zobaczenia na kursie. Ciao!